Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy na naszym kanale. Dzisiaj mamy wznowienie ekstra linie za dziesięć złotych. Przygotowałam trzy i mamy tylko po dwa symbole do zdrapania. Także może zaczniemy od numeru jedenaście. Arbuzika mamy jednego. Mhm. Tu mamy drugiego. I to by było na tyle. Ostatni symbol. Korona. Nic nam nie daje, żadnej linii. Tu też nie ma. Brak. I tu też nic nam nie daje, czyli zdrapencja jest pusta. Także trzydzieści złotych wydaliśmy na te zdrapki. Zobaczymy, ile wygramy. Tu mamy jedną linię z numerem pięć zdrapeczka. Może ją zdrapiemy, zobaczymy, co tu będzie, żeby nie było tak smutno, że wszystkie puste. Piłka. Jedna. Jedna, jedyna. I ostatni symbol, czapka. Mamy jedną czapkę. Tu mamy drugą czapkę i więcej linii nie będzie. Uwaga, uwaga, wygraną mamy tu na górze i tu pewnie jest dziesięć złotych. Tak jest, zgadza się. Mamy zwrot z drapeczki jednej, dziesięć złotych, jeden do jednego, jedna pusta, jedna pełna. Zobaczymy tą. Ostatnia zdrapka. Podkowa. Niestety nie ma podkowy. I ostatni symbol, piłka. Czy utworzy nam piłka jakąś linię? Niestety. <laughs> Niestety. Mamy dziesięć złotych na wydane trzydzieści. Tak wygląda nasza premiera, wznowienie. A na kolejny odcinek zapraszam serdecznie wszystkich, bo będzie konkurs. Także do zobaczenia.
No hej.